Cześć, witam was, to MrDeRoxD. W kolejnej misji zagrajmy w Battelfiled Bad Company 2.
Egualia nazywa ustawionych przyjaciół, bo czekały na nas amerykańskie czołgi.
Po filmie opowiem, co tam się dokładnie stało.
Dawno nie mieliśmy żadnego wsparcia, więc czuliśmy się jak w Boże Narodzenie. Tylko prezentem był rosyjski pułkownik. Prawda jest taka, że miewałem już gorsze święta.
Brawo 2, tu tylna straż odbioru.
Słucham cię, tylna straż.
Ostatnia znana pozycja Kirylenki to jakieś osiedle albo nawet obóz w pobliżu farm wiatrowych Talinej. Nie bierzcie go żywcem, ale procedurę znacie. Róbcie co konieczne.
Rozumiem. Prawo 2 bez odbioru.
Niedźwiedź 3, zmieniamy trasę. Witajcie w czerwonej strefie.
Tak, dobra. Więc tak, to jest pierwsza i ostatnia misja, w której jeździmy czołgiem. Oczywiście w trybie single player. No pamiętacie, w poprzednim odcinku jakiś gościu, znaczy była śnieżna siepota i tam dostarczyliśmy tę czarną skrzynkę. I że powiedział, że ta broń skalarna, że to są informacje dotyczące broni skalarnej.
Kurde, mają systemy zagłuszające, nasze statki nie mogą tu latać, a będą nam potrzebne.
O. Nie to. I o, dobra. I teraz wysłał nas właśnie ten pułkownik do takiego gówna, aby znaleźć tego właśnie rosyjskiego pułkownika. Towarzysza pułkownika. No ja pierniczę. No. Gdzie ja to kiedyś trafię? Już problemy na początku. No i błagam. Yeah!
Bomba zniszczone, dobra robota, Bravo 2, ruszamy.
Okej.
Dobra, to załatwia sprawę.
To już ostatni kwadrant zabezpieczony. Jedziemy do wioski.
No i git.
Przyjąłem, Niedźwiedź 1.
Jem se chrupki. To se jem. Zarąbiście się jeździ czołgiem. Ale bombardowanie. I bum. Robię to, bo mi się nudzi. Pro. Ty gościu, giniesz psie. Ho. Wow, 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 wow. Okej.
A, to mam w te budynki strzelać.
Namierzam.
O nie! Nie! A, fuck, coś leci do mnie! A, coś leci! A, nie poleciało. O, fuck, kolejne. Tym razem trafi!
Wygląda na to, że mamy tu małą niespodziankę. Panowie, zdejmijcie te cele.
Gościu, zginiesz. No nie, <laughs> tylko nie kolejna rakieta. Ha. Jeszcze gościu żyje? Gościu jest pro. No już teraz to już niemożliwe. No nie wierzę. Jeszcze zdążę wystrzelić pocisk. Wow. No już teraz już się musi rozwalić, no. No. Pięknie. Nice. Ja pierniczę, nie... No. Ten dom jest kurde... No.
Wyrzutnie zniszczone, ale nie możemy tracić więcej pojazdów. Zalecam objazd w prawo. W porządku. Niech ktoś skocznie zajrzy na kiełko. Do roboty, Bravo 2.
Rusz się, Marlowe! Z pomocą tej zabawki załatwisz te pieprzone wyrzutnie na cacy.
Dobra. Tutaj nie będzie nic ciekawego. Ja tylko tutaj zostanę i będę do nich tam strzelał. Więc ja pominę ten moment, bo to nie jest nic ciekawego, więc cięcie. No dobra, już. Rozwaliłem, jak widzicie, wszystkich.
Dobra robota.
I znowu jedziemy czołgiem.
Z powietrza.
W porządku, czysto. Dobra robota, Bravo 2. Jeszcze dorwiecie tego waszego Ruska.
A jesteśmy pro. Sorry, że... Tak jem te chrupki, ale mi się strasznie chce. Nie chce mi się zrobić kanapki, to sobie chrupki jem. No nie? Mądra. Tutaj pamiętam, ktoś wyjedzie.
Lekki pojazd pancerny. Zezwalam na atak.
No. Się skończył Dzień Dziecka. O, goście tu se leżą. O, ja pierniczę! No to nie byłem w ogóle przygotowany. O. Spierdziel! O, dostał menda łysa. Myśli, że mi podskoczy. Na szczęście nam mało życia odebrał. Co my mamy wjechać tu?
Niedźwiedź 1. Macie informacje na temat tej farmy przed nami?
Nie, nic nie mamy. Zachowajcie.
Kurwa, jak ktoś dzwoni! No nie wierzę w to.
Przed nami pojazdy pancerne. Nisko i powoli. Odpowiadam.
No wybaczycie. Ale przepraszam was za to. Już ogarnąłem sytuację. Co jest? Wow! No i teraz mi ktoś pisze na Skype'ie, nie no bomba. No.
Dobra, wioska jest tam, naprzód.
Jak widzicie, zaraz dojedziemy do tej wioski. Mając wszelkie przepisy.
Niedźwiedź 1. Wygląda na to, że w miasteczku roi się od wyrzutni PPANS. Będziecie musieli wyjść z czołgu i ręcznie wybrać cele.
Okej.
Brawo 2, celujcie w dym!
Dobra, to ja tutaj zrobię cięcie, bo ja muszę gdzieś iść. Poczekajcie chwilkę. Okej, już jestem. Przepraszam was za to cięcie. Bywa, czasami musiałem ogarnąć, bo ktoś mi ciągle pisał na Skype'ie. Tak, jak no. Po prostu dla was to była chwilka, ale jak ja pamiętam dobrze, to musimy rozwalić jakieś tam rakiety czy coś w tym stylu. I właśnie to robimy. Ja się wolę ukryć gdzieś tutaj.
Uwaga!
Przepraszam was naprawdę za cięcie, no ale czasami po prostu bywa.
Strzał, cel wyeliminowany.
No i w koło. O kurde! Gorzej jak się budynek zawali. I po prostu tak. Kurde, nie mam z kim nagrywać portala, nikt jakoś nie chce. Albo nikt nie ma tego portala. Chciałem z Demem nagrywać, ale on portala nie ma. Dobra. Fajnie, że... Ogólnie. Fajnie, że tutaj jak namierzamy, to nie możemy tutaj strzelić na przykład sobie. No nie, tylko trzeba tam, gdzie jest właśnie ten cel, to strzelamy to. Tak.
Niedźwiedź 1. Robimy postępy.
To dobrze, ale wciąż za mało. Wioska ma wyglądać jak powierzchnia księżyca.
U. Coś z dziurami. What the hell? Oj, biedny budynek. No i kogo mam strzelić? Tralalalalalalala. No. Dobra. Dzisiaj jeden dzień nie było żadnego odcinka, właśnie teraz gdzieś jest 16 i teraz wrzucam. Jest chyba 21 albo nie wiem, 20, sam nie wiem. Ups. Czołgu nic ci się nie stało? Myślę, że nic. Ale mi się coś może stać. Wow. Dobrze. I temu się nic nie stało, ale mi się stało. No. Tutaj już mnie nikt nie zauważy.
No. To już chyba koniec.
Dobra, koniec.
No.
Możecie wrzucić na luz, pora na piwko. Dobra robota, Bravo 2. Zawsze możecie z nami jeździć, jesteśmy wam winni kratę browarów. Przyjąłem, Niedźwiedź 1. Piwko postawicie nam później. Dobra, opuścić pojazd. Do wioski będzie...
Wii! Fajnie. No i co teraz? Czyżby jakiś bug gry? No nie, nie, nie ma buga. A jednak? Nie, nie ma. No. I musimy zbadać jakiś wskazany dom. Widzicie, wioska jest naprawdę zniszczona wręcz. Ej, no poczekajcie na mnie. Ała! File. A jeśli wiecie, dlaczego mi się tak spóźniają bardzo napisy, to mi napiszcie. Lol, słyszycie?
Wycofują się maruderzy! Tak, gdzieś tam będzie Kirylenko.
Znowu mi się pomyliło. O, co zarąbista broń. No. Nie. Fuck you. No. Wow, ale mam jakieś spadki FPS-ów. O fuck. Rzucę tam granat. Ajajaj. No. I se reloadnę. Czemu ty tu stoisz jak tu? No dobra, mniejsza o to. Wow. To jest naprawdę super broń na multi, można ją koksić. Giniesz, gościu. Babcia skoczka. Też. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze się pytam? Nie. To mi się podoba.
O, jakiś film mamy. Dobra, tutaj się to po prostu nie on będzie w tym filmie. Cala drużyna. O, to już następna misja, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, żegnam się do MrDeRoxD. Siema.